Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, znajomy końca tury z tej strony, Shogun 2 Total War, kampania. No won tym Metsukie, co ty mi tu będziesz machał tym patykiem? Co on może zrobić tej armii? Może ją sabotować, nie? Moralki obniżyć czy coś? On ją przekupił! Dobra, tu się pozbywamy resztek naszej floty. Ta flota handlowa i tak nie handlowała, bo porty były zablokowane. No nic, na morzach nie mamy szans wygrać. No nie przeskoczę skryptów i zbustowanego komputera. No nie ma szans, muszę jakoś ręcznie pocić bitwy. Nawet jakbym potrafił, to by mi się nie chciało tyle bitew pocić, żeby naszą flotą to wygrywać. Łapy górę, wszystko dobrze, zresztą na Discordzika, Patronite, Twitch Streama oraz główny kanał Znajomy Króliczka. Dzisiaj raczej Kyoto nie zdobędziemy, ale spróbujemy zniszczyć Ikkoiki. O, kolejny Metsuke idzie. Ale nie przekupił całej armii, tam jeden chyba żbiczek został. O, pojedynek Metsukich na mościku i na moście i oczywiście nasz Metsuke zginął. A pomyślcie sobie, bo jakbyśmy grali na legendarnym. <laughs> To by było, jakbyśmy grali na legendarnym. Ci agenci, ta flota. Armiami jeszcze można... A, nasz ninja, który miał być cichociemnym ninja i miał tam po prostu stać i podświetlać terytorium jako agent. No co ja mam wam powiedzieć? Co ja mam wam powiedzieć? No cóż, cieszmy się, że daimyo nam nie że nasz daimyo nie został przekupiony. Hehe, hehe, żarcik taki. Żarcik taki zajęczy. Dobrze, ta armia, poświęć jednego Washigaru, może tego mniej doświadczonego. Pokaż mi, co jest w tej osadzie. Tu jest niewiele, powinniście sobie poradzić, bez problemu. Dzień dobry. Powinniście sobie poradzić. Tu mamy jakieś resztki, tu mamy, no, trochę włóczników z Yari. Czy samurajów z Yari. Możemy ewentualnie spróbować dorzucić... Aha, ta armia jest sabotowana jest. Wy jesteście szczęśliwi na tyle, żeby wyjść całą tą armią? No, soki są szczęśliwi! Także chodź tutaj, cyk. Weźmiemy posiłeczki. Wsparcie przy tym szturmie. Na automacie, cyk. Pewne zwycięstwo. Fajnie, jakby ta armia Takedy też zginęła całkiem? Też zginęła. Pokojowa occupation. Moglibyśmy zrobić taki manewr, że ten generał by jeszcze poszedł... Właśnie, poszedłby do tej armii. Dzięki czemu jak mamy generała, jednostki się uzupełniają. Jak nie są w mieście, a ci będą się sami uzupełniać z racji tego, że są w mieście. Kolonia kupiecka. Ja ją chyba przez przypadek uszkodziłem, jak szedłem. Przez przypadek mi się klikło. Generalnie chyba się nie opłaca, zwłaszcza jeżeli chcemy przejmować te osady. To się nie opłaca niszczyć. Takie mam wrażenie. Aha, wy jesteście z dziebka niezadowoleni. Szlaki handlowe, ale oni są niezadowoleni tylko tą turę, ta? Ta, czyli możemy jeszcze raz dorekrutować Washigaru. Tu mamy 3000 dochodu. Dojo Nagina, szkoła szermierzy. Czy my to tutaj potrzebujemy? Tak średnio. Średnio mi się wydaje. Tu jeszcze jakieś żbiczki biegną. <clears throat> Kurde, aż bym sobie zagrał w te Fall of the Samurai. Zwłaszcza, że teraz płacimy tą Wiktorię, to jest mniej więcej ten sam okres. Nawet później niż Wiktoria się zaczyna Fall of the Samurai.
Bym sobie poszczelał szeregami. Koleją bym sobie pojeździł. O Jezus, nie wiem, czy potem nie zaczniemy grać od razu jakiegoś Fall of the Samurai. A może za dużo będzie Japończyków. Może tak być.
どう ぞご命令を。
Dobra, tu się chrześcijaństwo boostuje.
参上いた しま した。
Czyli chyba jeden mnich. Oni są identyczni z tego, co pamiętam. Dbaj o miasto.
隊を進めております。
O, i jeden mnich wystarczy i zboostowany ten.
で もご命じを。
Także wy tutaj cyk, cyk, cyk.
殿、ご 命令を。
Spróbujemy was dropnąć. Tutaj może? Ile to jest armii? Nie, dobra, bo oni tego nie zdobędą. Po prostu wpłyniecie tutaj do portu i będziecie jako wsparcie.
はっ、殿、まだ進めます。
Będziecie jako wsparcie tych jednostek. Wyjdź sobie tutaj, cyk.
いつ でも次のご命令を。
Ta flota chyba bardziej już potrzebna nie będzie, tylko jeszcze agenta przed samozatopieniem wyrzuć. O, cyk. I flotę można samozatopić. Już nie mamy żadnej floty, nie? Tutaj też cała flota zginęła. Jest cała flota zginęła. No dobra, po problemie, po problemie, po wydatkach.
何か。
Dobra, nie oszukujmy się, ten mnich też zginie. Ten mnich też zginie, bo nie przeskoczę jego agentów. No nie ma szans. Nie ma żadnych szans na to. Dobrze, jak w hockey wygląda rekrutacja łuczników? Nie wygląda w ogóle, ale na razie nie chcemy ich rekrutować, bo chcielibyśmy troszeczkę skupić się na ekonomii. Szermierzy, dojo łuczników, to w biczu można rozwalić. Postawi się handeli, handeli. Dojo łuczników w bingo też będzie można rozwalić, bo jest niepotrzebne. Możemy farmy. Pola tarasowe, czekaj, ile to daje? To daje 1000, 1200. Oj, to niewiele daje dochodu. No ale zrób, bo na razie chyba i tak nic lepszego nie możemy zrobić. To jest giełda ryżu. 3400. Dalibyśmy radę tą giełdę ryżu zupgrade'ować? 3500. Dalibyśmy, bo to daje 500, a to daje 1000 zamożności. Mhm. Jak tam kopalenka złota, bo to tak fajnie by trzepnęło po dochodzie. 4 tury, 4 tury, fajnie, dobrze, dobrze, dobrze. No i teraz nasze szaszki. Nasze szaszki odnośnie tych prowincji.
参上いたしました。
Tu brakuje generała.
殿に 従い ます。
A właśnie, tu generał leci. Czy co, jeszcze jedną turę czekamy? Montujemy tu jakąś sensowną armię.
直ちに。もうご命令は ご ざいません。
Taką, która by nas zadowalała. I z tej zmontowanej armii...
どうぞご命令を。
To jest jeden generał, to jest drugi generał. Generałowie nam poginęli. W sensie nie poginęli, tylko w zamachach poginęli. I to jest problem. A nasz daimyo zginął w trakcie przyczyn naturalnych. I teraz mamy za mało generałów. Mamy tylko 3 generałów. Także... No. Musimy zdobyć tą prowincję od ninjów. Od ninjów będziemy szkolić i nasi ninjowie będą bronić nas przed ninjami pracowników. No i fajna flota, tylko że macie totalną dominację na morzach. Oho, atakuje nas. No nie, spalił nam tego. Farmę nam spalił. Usiadł sobie na krzesełku. <laughs> Jaka kulturka.
No i co ty mi machasz? Co on tam macha? I co on zrobił? Tam jest daimyo. Osłabiono morale. Wrogi agent osłabił morale naszego wojska. Próba dywersji. Najazd wroga. Misja zakończona niepowodzeniem. Ech, jakbym słyszał całe swoje życie, misja zakończona niepowodzeniem. Dobrze, wyślij Ashigaru zwiadowcę. Pokaż, co my tutaj mamy. Tayama, stolica Ikkoiki. Prawdopodobnie jest pusta, tylko że nasz generał się gdzieś zapodział. Dojdziecie w jedną turę? No, praktycznie pusta. Kolejny daimyo. Ej, jak stracicie wszystkich daimyo to i członków rodziny, to wam się respią jacyś randomowi? Bo już tyle zabiłem tych generałów, znaczy daimyów i Ikkoiki, to jest chyba czwarty czy piąty, jaki ginie. Niemożliwe, żeby mieli tak wielką dynastię. Yamana, nie, nic nie chcemy wyzwalać, bo to większa szansa, żeby się tylko zbuntowało. Inaba jest z dziebka niezadowolona i to tak nawet z dziebka mocniej. Także wy nie dojdziecie. Poza tym jak się pozbędziemy Ikkoiki, to się pozbędziemy też... A właśnie, bo to jest przecież Ikkoikizm. My potrzebujemy tutaj mąkę! Mąkę jest potrzebne. Przecież tu jest wszystko Wiko-Wiki. Dlatego oni się tak buntują. O Jezus. No dobra, no to buduj. Ile mamy? 2700. Minus 1 jedzenia mamy. O, no to to jest większy problem. <coughs> Minus 1 jedzenia. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Musimy gdzieś jedzonko znaleźć.
いつでも隊を 進めております。
Musimy gdzieś jedzonko znaleźć. Dobra, Inaba, słuchaj, sprawa jest taka. Może nie Inaba. Powiedzmy ty, pola tarasowe zupgrade'uj. 400 koku zostało, no właśnie. 400 koku nawet na waciki nie styknie. 400 koku nawet na waciki nie styknie. Nie, nie możemy więcej rekrutować. Dobrze. Ten generał, mógłbyś się pozbyć tych żbiczków, co tu biegają? Myślę, że byłoby fajnie. Jakbyś się ich pozbył. I spróbujemy tobie zmontować jakąś fajną armię. No, myślę, że coś takiego jest optymalne. Chcesz go gonić? Chcemy go gonić. Czekaj, na północ, na południe, na Kyoto, Kyoto, Kyoto na razie nie. To czy ty wezwiesz? A, ty wezwiesz posiłki. To wycofaj się na razie. Stój sobie tutaj. Natomiast tobą spokojnie możemy pójść na kij. Z tobą spokojnie pójdziemy na kij. O, cześć, dzień dobry. Musimy zacząć spychać datę czy Hojo. Tak, pokojowa okupacja. O, żarcie się przynajmniej naprawiło. Napraw to. I tu jest pusty garnizon. To nam nie da naprawy. Ale... Aha, musimy się pozbyć tego. Dorzuć was. Dorzuć was. Aha, wy nie przejdziecie przez ten mostek. No, to też fajnie. Setsu ma na razie zniszczone farmy. Będzie stać nas na naprawę tego. 1100 za naprawę. Ja cię. No i na razie daj bajo miasto. Albo w sumie stój. Polecisz na tereny Ikkoiki.
仏の
Polecisz na tereny Ikkoiki, przy okazji podświetlisz. Ej, serio ci Ashikaga, Kyoto, Shogunat ma tylko dwie armie? Oni powinni mieć tam z 3-4, coś takiego? Oni powinni mieć chyba więcej.
Jesteście zadowoleni? Plus 3. Potrzebujecie tych jednostek? Raczej nie. Okej, zadowoleni. Agenta też możemy wyciągnąć stąd? Nie, agent tu musi siedzieć. Patrzę, czy gdzieś moglibyśmy przeoszczędzić i pousuwać jednostki. Bo każde koku jest na wagę złota w obecnym Totalem Kriegu. Jest też plus 2. Możesz go usunąć. Tutaj te profki. To jest plus 2. No to idealnie, żeby pozbyć się tych dwóch włóczników Washigaru. Higo też już zadowolone. 100% Sinto. A właśnie, zostali jeszcze jacyś katolicy? Tak, jeszcze jakieś resztki katolików zostały na wybrzeżu. Pozbądź się Washigaru. Tutaj siedzisz, jest. To tego też można usunąć. Okej, bingo. I reszta jest tutaj. Dobra, ile mamy? 3600. No dobra, troszeczkę się odbijamy finansowo. Bo ciężko tutaj na razie puszować, jak jest taki kogiel-mogiel i mamy tylko dwie operacyjne armie, a ci z północy trochę się opóźniają, bo tutaj będzie Wakasa i Tamba. Jeżeli dobrze rozumiem, to szogunat nie może opuścić swojej tej prowincji ojczystej, tak? To mega dużo pomaga. Jeżeli o to chodzi. W sumie na południu mamy trzy armie, ale nie mamy generała. Także jest ryzyko, że nam po prostu podejdzie bot i przekupi tą armię. O nie! No i po mnichu. Nie wiem, chyba żebyśmy od początku robili jej tych agentów pod walkę z wrogimi agentami. Aha, on tak ominął swoją armię, serio? Znaczy naszą armię. Całe szczęście, że nie doszedł do Setsu i że zabrakło mu ruchu, ale trochę niefajnie. Trochę niefajnie z jego strony, że nasza armia tego nie przechwyciła. Ja zostawiłem Setsu, bo myślałem, że tą armię tak kiedy kontruje nasza ta armia, co tam stoi obok. Osądzono i uwięziono. Mhm. Sabotaż. Metsuke awansował, świetnie. Rosnące niepokoje Kawachi. Tak, wiemy, że tutaj są rosnące. Który Metsuke awansował? Ty awansowałeś, biczku. Coś sensownego dostaniesz? Coś sensownego? Nie da się zresetować jego perków, nie? Przebiegłości nadzorowania miast, minus 5 do zamachu. Daj plus 1 do nadzorowania i daj nadzorowania miast. Cyk, cyk, 3 punkciki. Dzięki czemu te miasta powinny być mega zadowolone. No ale to na razie niestety musisz tu siedzieć. A, bo to jeszcze chrześcijaństwo jest. No ale spada chrześcijaństwo. Prowincja, wpływ buddyjskich. Aha, to jeszcze sąsiednie prowincje na to wpływają. Dobrze wiedzieć. 4000 koku. Nie wiem, kiedy tyle ostatnio mieliśmy, ale poważnie, dużo łatwiej by się grało i prowadziło tę wojnę, jakbyśmy nie striggerowali tak szybko tej wojny totalnej, bo nie byliśmy do niej zbytnio przygotowani. Poradzisz sobie sam z nimi? Zrób save'a. Jeżeli nie, to ręcznie to rozumiem. Ale to jest fajna armia, wbrew pozorom. Zboostowane, zboostowane, ci też mają brązowe, tutaj cyka i co oni mają? Połowa Ashigaru. Syn i następca, generał. Dobra, trochę strat ponieśliśmy, ale ty docelowo masz i tak bronić Setsu. Ty masz pozbyć się tego żbiczka i wejść do Kawachi. Dobra, i mamy tutaj trzy armie.
I potem tu jest Wiga, jest. Jak wyjdziemy stąd, jest minus 3. Na szczęście. O, tu są ninja. Ninja, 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 ninja. Szpelunkę trzeba zrobić. Plac ćwiczeń. W dupie z tym placem ćwiczeń. Werbuj Ashigaru i tutaj rekrutujemy ninja. Szkoła ninjutsu plus 5. Ile to się będzie robiło? 7 tur. O Jezus. Dobra, nie stać nas, ale jakikolwiek ninja. Jakikolwiek ninja. Jak jest z zadowoleniem? Tak średnio bym powiedział. A, to hoki jest zniszczony z jakiegoś powodu. A Inaba nie płaci podatków. Minus 4 jest. Ile mamy? Jeden żarełka. Zrób świątynię buddyjską, bo tu jest... Właśnie, to jest 55, znaczy 85 i koiki. To daj, gdzie to jest świątynia buddyjska? Świątynię buddyjską.
いつでも戦えますぞ。
Mhm.
直ちに。
Lećcie do przodu. Czy dalibyśmy radę zniszczyć w tej turze koiki do końca?
命令はなき誉れなり。
Odpowiedź brzmi zdecydowanie nie, bo Takeda stoi obok. Także...
しかと。これでおしまいにござ います。
Mogę coś tu jeszcze dosłać?
ご命じください。直ちに次なるご
Mogę coś tu jeszcze dosłać?
速やかに進め。
Nie. Okay. Czy to jest armia samych łuczników? <laughs> Nie, prawie samych łuczników. <laughs> Prawie sami łucznicy. Prawie? To nie sami łucznicy. 2000 koku. Dobrze, dobrze. Co my tutaj mamy? To jest ta jama. Dużo kojki, bardzo dużo. Dojo, kawaleria, spieszeni łucznicy. Tego na pewno nie będziemy potrzebowali i ciebie nie będziemy potrzebowali. W jednym miejscu powstanie Stark, a drugim świątynia buddyjska. Możesz tutaj rekrutować. Nie, musicie sobie poradzić z tym, co macie. Musicie sobie poradzić z tym, co macie. Mąkę ewentualnie możemy zwerbować. Gdzie mieliśmy prowincję do Mąkę? Mąkę było tutaj chyba, nie? Nie. Tu byli ci... Gdzieś tu było... O, tu było Mąkę. Moglibyśmy... Ej, w Aki nie mamy świątyni buddyjskiej. To jest ten. Ja tu zrobiłem spelunkę. Gdzie ja tych mąków rekrutowałem? No dobra, czyli nie mamy prowincji de facto do mąków. No dobrze. Czyli nie musimy go ściągać aż tak daleka. Tego nie naprawiaj, bo to cały czas mogą zniszczyć. Szukamy miejsca, gdzie możemy coś zarobić. Zrób targ. Tutaj też postaw targ. Zostało jeszcze 1000 koku. I te 1000 koku chyba sobie zachowamy na następną turę. Jest targ, warsztat machin, targ, klasztor. O, tu moglibyśmy zrobić warsztat machin, strzelnica pieszych łuczników. W sumie oba budynki można rozwalić, ale zniszcz ciebie, tam postawimy ciebie. Czemu hoki jest niezadowolone? Minus 6. Zwolnij na razie. O Jezu, oni cały czas są niezadowoleni. Dobrze, łuczników. A, i tu mieliśmy zrobić... Tutaj mieliśmy zrobić obóz ćwiczebny, jest. <coughs> Najwyżej stąd się cofnie Ashigaru, jak będzie problem w tym Hoki. I przeniesiemy ich, czekaj, wroga armia, rosnące niepokoje, Kawachi. Kawachi jest ogarnięte, czyli tam jeszcze ani razu się nie buntowali. Dobrze, żeby bunt się głupio nie striggerował. Mamy armię, mamy armię, mamy armię i ty...
我が一族のために 戦おう。
Wy jesteście szczęśliwi, tak? Ty idziesz na razie dalej na południe, bo tu są raz, dwa, trzy prowincje. Na razie spróbujemy... Aha, tu dookoła trzeba iść. Tylko że tu będziemy musieli przejść przez tego. A tędy nie ma przejścia? Na Ise jest przejście. A tu jest w ogóle Yamato jeszcze, co?
そう 戦
Ja nie zauważyłem, że to jest prowincja. A!
世に用は
Okej. Głupio wyszło. Głupio wyszło, pokojowa okupacja. Generał awansował. Nasz daimyo nieszczęsny. Plus 1 do ataku wręcz. Plus 2 do zadowolenia w prowincjach, tak jak nasz poprzedni daimyo, albo plus 1 do honoru daimyo. Daj plus 1 do honoru. Pytanie, czy mamy maksymalny honor. Dobra, daj te plus 1 do honoru, bo plus 1 do honoru daimyo to jest... Aha, mamy max. Mniejsza. Cyk i do obrony. Punkcik daj. Dobra, świetnie. Niestety nie zdążycie tam wejść. Prowincja Yamato zdobyta. Napraw. Co my tutaj mamy? Warsztat machin oblężniczych. To można zniszczyć i góra pustelnia. Tutaj też można mnichów kręcić. Czyli tu mamy mnichów, tu mamy agentów, a tu są ci w ogóle... Metsuke. Taka trzy prowincje pod agentów. Śmieszne. Też jest pod Metsuke w Kyoto. No dobrze, koniec tury. Ło, holi, ło, to tam dwie pełne armie Takedy. O, ale będzie bitwa. Dobrze, że się wycofałem. No zostaw, nie, nie mów, że... Nie, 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 nie. Przestań machać mi na tą armię. Jak on mi ją przekupi. Dobra, nie przekupił. Sabotaż. Doże łuczników. Oblężony zamek. Osłabiono morale. Mnich awansował. Armia sabotowana. Rosnące niepokoje Yamato. Mnich tutaj awansował, powiadasz. Możesz dostać zadowolenia w prowincjach albo worek ryżu. Nawracanie prowincji czy zadowolenie? Daj zadowolenie. A tutaj wrzuć... Przynajmniej pokojów, zachęcania armii. Sztuki chi. Szybkość opanowania sztuki chi. Okej, niech będzie. Jeszcze mamy jakieś resztki chrześcijaństwa? Już praktycznie nie ma, więc możemy ciebie wyciągnąć.
他にないのですか。
I pójdziesz i kojki nawracać.
恋のままに。
Zdecydowanie. 3000 znowu nam dochód spadł. Ajajaj, ajajaj. A bo nam szpieg tutaj to niszczy. 714 z naprawy, rozumiesz? Damy radę tutaj wrzucić jednego Ashigaru.
直ち
O, i są szczęśliwi, świetnie, dobra. Teraz tak, co to jest? I co jest w środku? No, armia Ashigaru, typowe, jeżeli chodzi o nas.
参上いたしました。
Może się obronimy. Czekaj, co my mamy? Trochę tych, jedne katanki, dobra, te katanki będą fajne. Pytanie, ile wy macie katanek? Wy macie dużo tych z Yari. Macie też troszeczkę katanki. Te katanki będą problematyczne, bo nasi łucznicy aż tak ładnie ich nie koszą, tych katanek. Zróbmy tak. Wy Skawachi, tą armią, która de facto się tylko broni. Powiedzmy, daj tych Ashigaru. Już to jest samych Ashigaru.
ご命令で しょうか。
Pozbędziecie się ich. Dobra, piękne zwycięstwo.
さらなるご命令は。
O, awansuj!
お命じください。
Dobrze! Dobrze! Super, żbiczku.
直ち
Wysłałem ich osobno, bo nie wiedziałem, czy wrócą. No właśnie, oni nie wrócili, brakłoby zasięgu.
お命じください。
Masz jakieś perki? Nie, nic nie masz, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze, że jesteś. Mogę ci od razu jakiś urząd? Możemy ci od razu jakiś urząd nadać? Komisarz do spraw wojny jest, do zaopatrzenia jest, daj komisarza do spraw budowy. Mhm. I wy teraz. A, ta armia jest sabotowana tak, że nie może się ruszyć. No, fajnie. Czyli nas tu czeka bunt, bo nie mogą wejść. Nie, dobra, nie czeka nas bunt. Ciekawe, ile razy on może to sabotować. A mogę wyjść naszym tym, żeby znowu zmniejszyć szansę na przekupstwo czy coś?
我が一族のため戦う。
Byłoby fajnie. Byłoby bardzo fajnie. Tutaj spelunkę zbuduj. Tego agenta w końcu zrekrutujemy. Wy na razie czekacie i tu dwa ostatnie oddziały łuczników.
御意。
Masz pełną armię, nie? A, ty masz pełną armię. To pójdziesz tu, dasz te dwa oddziały łuczników, tam są praktycznie sami Ashigaru. Tutaj trzeba się jakoś wybronić. Jakoś słowo klucz. Mogę podejrzeć, co oni tam posiadają. <coughs> Dobra, ta armia nie jest problematyczna. W teorii się obronimy, w teorii. W teorii się obronimy. W teorii. To będzie, to jest jaki poziom? <gasps> A to jest w ogóle forteca. To powinno być jeszcze łatwiej. W końcu nie będzie tak ciasno w tym zamku. Dobra, skończ turę. No dobrze, bitwa przed nami. Duża bitwa. Daimyo. Jest jeden generał. To jest plus. Bo jak go zabijemy, to większa szansa, że moralki im zaczną spadać. Mamy ogromną przewagę. No może nie aż taką ogromną. Mamy posiłki. Te posiłki zrespią się u nas w zamku, czy będą musiały próbować wbiec do środka? Bo jeżeli będą musiały wbiec do środka, to raczej zginą. A ci dodatkowi Ashigaru by się przydali, nie? Niestety nasze posiłki przechodzą stan. W ogóle jest paskudna pogoda. Tutaj raczej pogoda ma wpływ na to, jak nasi strzelają łucznicy. Czekaj, posiłki nasze będą przychodziły z tego kierunku, z tej wioseczki. Gdzieś tutaj, o, tutaj widać. Tu jest niewielki oddział Takedy, lekka jazda, samuraje z Yari, samuraje z katanami, więc może powinni dać radę. Mamy w końcu wyższopoziomowy zamek, tylko problem jest taki, że mamy mało włóczników. Większość naszej armii to są łucznicy klasycznie. Dolny zamek spisujemy na straty, nie? Spróbujemy jak najwięcej Zadać obrażenia, potem się wycofamy. I będziemy na górnym zamczysku się bronić, tak myślę. Ewentualnie będziemy wykorzystać bramy, żeby gdzieś tutaj robić wypady i tym podobne rzeczy. Ta, podczas opadów nie można używać. Okej, spoko. Szkoda. Szkoda. Znaczy to, co widać, to jest tylko połowa ich armii, bo drugie połowa właśnie stąd wchodzi jako posiłki. Powiedzcie panowie, że wy dacie radę przedrzeć się do zamku. Byłoby bardzo fajnie. To są praktycznie sami włócznicy Ashigaru. Zapraszam tutaj, biegnijcie. Wejście na zamek mamy z tej strony. Ale te rzeki da się chyba przekraczać, nie? Więc spróbujcie na razie się pozbyć tego odosobnionego oddziału. A potem zróbmy was z grupę, żebyście mi się nie mylili. A potem spróbujemy nim wejść do środka. Jeb, cyk, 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 cyk. O, droga łuku oddaję. I cyk, 7 mniej. Nasi dalej strzelają, to... O Jezus. Wyobraźcie sobie, jesteście takim samurajem, w takiej ładnej, kolorowej zbroi i musicie taki zamek szturmować. Tu cyk, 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 strzał lata. Ej, no to te fortece, to już porządnie to wygląda. To już porządnie. Ciekawe, jak nasi będą od łuków obrywać. Czy znowu będą nas dziesiątkować? Ty, nie mów, że ci z wyżej też już strzelają. O Jezus, jak w Helmowym Jarze prawie. O, nice. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty do nas jedziesz tą kawalerią tutaj? Mhm. Pozbądźcie się tego. Bo chłop postanowił zaszarżować na dużą liczbę włóczników z Yari. Może jednak nie strzelaj w niego. Okej, pozbądźcie się tego. Malutka potyczka się wywiązała, która na razie może wam się wydawać, że nie ma większego znaczenia, ale tutaj obok stoi ich jedyny generał. Widzicie te baloniki? To jest generał Takedy. Także jeżeli tutaj wygramy, a zanosi się na to, że ich wygramy, to wyślemy tych wszystkich Ashigaru, żeby rzucili się, przypominam, włócznicy Ashigaru, żeby rzucili się na tą kawalerię. I pozbędziemy się generała. Dolny zamek został wycofany. Straty, jakie mogliśmy zadać, zadaliśmy. Wycofujemy się teraz na górę i na górze już będziemy odpierać szturm nieprzyjaciela. Znowu się zrobiło ciasno, ale... Bo gdybyśmy mieli więcej tych Ashigaru walczących wręcz, to ja bym ich nawet ustawiał pod dolnym murem, żeby nasi łucznicy mogli strzelać, a ci broniliby dołów, ale naszych jest chyba po prostu za mało na to. A, no lepiej, ten generał nawet sam do nas przyjedzie, okej, szarżujcie na niego. Szarżujcie na tego generała, jeżeli sam do nas chce przyjechać, żeby przypadkiem nie uciekł. I cyk, wrogi daimyo pokonany, nice, tam nasi w tle walczą, dobra, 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 świetnie. Jezus, to będzie odsiecz wojsk Ashigaru, o tak. Panowie? Łucznicy Ashigaru, świetnie. Lecicie tutaj, od razu. Biegusiem lecicie na nich. Wyjdź z tego muru, Yari, i biegnij. Wy już poradziliście sobie z nimi, świetnie. Jak mur? Na razie... Okej, tu zaczynają wchodzić, ale nasi łucznicy dają radę na razie, odpierając ich ataki. Na razie w sumie giną. I to jest najważniejsze. Prawda, my też dostajemy od ostrzału dużo, no ale nie mam gdzie ich schować.
Podoba mi się pomysł projektowania zamków, że wróg może do siebie bezpośrednio na łatwości strzelać strzałami, nie? I nie masz się za czym schować. Fajne takie zameczki są, mega fajne. Dobra, tu wszystko wyczyszczone, wszystko wyczyszczone. Także panowie, odsiecz, trzeba pozbyć się tych łuczników, naprzód, uderzać. Okej, tutaj wejdą na mury ci samuraje z katanami. Cofniemy tych naszych dobrych łuczników. Cofnij ich. Tu mamy więcej łuczników. Halo, jacyś Ashigaru. Tu są Ashigaru. Tu jest Ashigaru, Jezus, ale tu jest burdel. Tu wszędzie wszystko stoi. Daj powiedzmy dwie jednostki Ashigaru. Robicie tutaj linię jakąś? Taką, żeby mur z Yari postawić? Jakoś tutaj na przykład? Byście się wcisnęli i wtedy tych łuczników byśmy tu dali. Wy się cofniecie tutaj, jakoś tak. Aha, i wtedy tych łuczników trzeba zabrać. Ci w sumie też by zaraz mógł trzeba ich cofnąć, to cofnij ich tutaj. I daj powiedzmy te dwie jednostki Ashigaru tutaj. O, cyk. Okej, niech będzie. <laughs> Strasznie ciasno jest to prowadzić. Tutaj kolejny oddział biega, też wejdą. Mhm. Cofnij was. Tu możemy dać naszych żbiszków z katanami. Nice. Bo tu ładnie uciekają, tu też idzie odsiecz. Proszę bardzo. Od razu się w to wbijać. Od razu, jak tylko możecie. Oni uciekają? Bo stracili banery. Nie wiem. Damy radę ustawić tutaj mur z Yari? Damy. Cyk. Cyk. A wy panowie mieliście się wycofać. A jakbyście słuchali rozkazów, nie? Generalnie chciałem zaznaczyć. A nie, oni już uciekają! <laughs> Uciekacie w złym kierunku, panowie. O Jezus, ale rzeź będzie. Ale rzeź będzie. Wziu, wziu, wziu. Wylećcie dalej na tych łuczników. Ta, to jest po bitwie i moralki siadły. Mówiłem, zabicie daimyo? Fajnie, że on osobiście nas przyjechał. Osobiście. Jeszcze tylko z tej strony walczą, bo nie wiedzą, że daimyo zginął pod murami. Okej, kawaleria jedzie, lekka jazda. Nawet nie musicie ustawiać muru z Yari. Po prostu biegnijcie, żeby jak najwięcej fragów złapać. Ta kawaleria jest tak beznadziejna, ta lekka kawaleria. Jeszcze więcej lekkiej kawalerii. Panowie, naprzód. No, widzicie? Glorious victory! Nie wiem też, czy troszeczkę przeciwnik się nie zbagował, bo w niektórych miejscach, jak widzicie, zresztą samuraje łucznicy. Ale nie, mam wrażenie, że w niektórych miejscach się też trochę zbagował. Co jest przykre, ale i tak nie ma większych szans. Oczywiście tutaj jest rzeź, rzeź, nasza armia, Jezus, jaka odsiecz Ashigaru. Znaczy byśmy sobie nawet bez niej poradzili, ale odsiecz Ashigaru zapisane, zanotowane. A wy panowie nie przestawać strzelać, macie jeszcze strzały? Ej, niektórym się strzały pokończyły. Okej. Ale jeżeli mogą, sobie nasz daimyo może wyjechać i ubić to, co się da. O tak, piękna rzeź, piękna rzeź. Ashigaru na Ashigaru. Dużo wystających włóczni. Każdy niesie własną chorągieweczkę. No, powiem wam, że ciężko byłoby tak walczyć. Brakuje mi takiej bitwy Takiej bitwy, gdzie moglibyśmy... O Jezu, ale tu ich ucieka. W sumie daj tego daimyo, właśnie goni ich. <laughs> A tu jak mostkiem sobie truchtają, patrzcie. Cyk, biegną mostkiem, uciekają. Masakra. I samuraj, Jezus, ile tu tych jednostek. Ej, chyba niepotrzebnie. To zabicie daimyo chyba bardziej im pomogło niż nam. Bo tak byśmy więcej tych jednostek ubili. Dobra, bo już nie dogonisz nawet tym daimyo ich, bo zanim ty wyjedziesz z zamku. Dobra, piękne zwycięstwo. Heroiczne, czy ja wiem, czy heroiczne? Stracił prawie 5000, nice. My 1000. Możemy spróbować... O, jeszcze i kojki przylazło. Możemy spróbować teraz zrobić szybciutką kontrofensywę. Sabotaż, armia sabotowana, ochrona. Setsu. Mieszkańcy tej prowincji zostali podniesieni na duchu dzięki stacjonowaniu tam licznemu garnizonowi. No jest liczny garnizon, bo jest Talent Creek wokół. W ogóle zima się zaczęła.
ご命令を。
Zima się zaczęła, a ten odcinek się kończy, także łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro, trzymajcie się na razie, elo.